Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w drogowskazach listopadowych. Około połowy miesiąca, powiecie, o, połowa to minęła kilka dni temu, tak? Jak zwykle chciało się powiedzieć, mamy teraz dziwny czas, tak? Kochani moi, już wiadomo, próbowałam zrobić czytanie kolektywne na drogowskazy. Popłynęłam tam za dużo, za daleko, za szeroko, zbyt wielowymiarowo i zostawiłam to, tak? Zostawiłam na ten czas. I możecie to znaleźć w rozkminkach, bo są rozkminki z buta z tego wyszły. W tej playliście są one, nie są widoczne w tej ogólnej opcji. Tam można sobie po prostu zajrzeć. Pewnie obejrzało to do tej pory nie wiem ile osób od wczoraj, ale myślę, że tylko ci... Ja nawet nie wiem, czy ja tam nie zaznaczyłam, żeby nie powiadamiać subskrybentów, a pokazało się i tak zapewne tylko dla tych, którzy subskrybują z dzwonkiem po prostu. Myślę, że to jest jasne, ja już o tym mówiłam, że są filmy niepubliczne na kanale, one są w playlistach i tam trzeba by zaglądać, dlatego że ja nie za bardzo chcę, żeby wszystkie filmy weszły w ten ogólny klucz do obejrzenia, dlatego że z tego mogę mieć więcej szkody <laughs> niż pożytku. Dlatego zwłaszcza kiedy są rozkminki z buta, kiedy tam to jest takie nam coś się uczę, kawałek, coś nie dokończę, coś jest takie ciekawe, pójdę zupełnie nie w tym kierunku, w którym potrzeba, tak? To jest to coś, co robię na co dzień, co mnie fascynuje, różne dziwne tematy. I te rozkminki czasami niektóre będą widoczne w tych ogólnych filmach, a w niektórych nie. Tak samo jak seria... Jak to ta pierwsza się nazywa u mnie na kanale? Zaraz już wam powiem. Już wam powiem. Ona dlatego weszła tak jakby, i to nie jest prosto ustawić, słuchajcie, playlistę, żeby nie wskoczyła na sam początek. Już wam powiem. Luźne gadki, tak? To są luźne gadki, rozkminki, bo tego jest najwięcej, tak? Tam będą też vlogowniki powinny być, ale ja nie mam czasu, nie mam możliwości i moje życie na ten czas jest bardzo nudne. Odpowiedzi na wasze pytania to jest ostatnia taka pozioma playlista na samym dole tej pierwszej strony, na którą wejdziecie. Tam są odpowiedzi. Dziękuję za te pytania, które już nadesłaliście. Są fantastyczne, są duże, są bardzo mocno rozbudowane w kontekście tego, co wziąć pod uwagę jednego pytania, bo to nie są tak jakby, one pewnie w jednym rozkładzie wyjdą, ale to są też takie pytania, które ja je uwielbiam, bo to jest wtedy to wszystko, czym można powiedzieć, że Daję też, mogę na tym podzielić się w jakiś tam sposób też, tak, czy wskazać Wam pewne opcji w takiej wiedzy samoposzukiwania u siebie, o odłożeniu pewnych analogii, o pewnych procesach, które się w nas dzieją, ale muszę mieć na to konkretny jakiś przykład, tak, czasami. No i dobrze, kochani moi, drogowskazy. No i zobaczmy. Także pamiętajcie też, że przy pierwszy znak czasami jest przerwa po kilku znakach i znowu chciałby się powiedzieć listopad i wszyscy by czytali listopad, to już połowa. Listopad, grudzień, biorąc mało tego pod uwagę poprzednie drogowskazy, które są październik, listopad, tak? Listopad, bo to się tak jakby przemienia, nakłada, tak? A nie w zasadzie, zaczęło się w listopadzie, do połowy miesiąca tylko ludzie w ogóle oglądają czytania, to jest dla mnie wielką zagadką. Tak jakby przez resztę miesiąca już nie żyli i szukają następnego miesiąca, tak? No. Dobrze, kochani moi, wyciągamy karteczkę, bo jestem na niedoczasie i potem muszę sprawdzać te wyciągnięte znaki zodiaku, które mam na czarnych onyksach i po prostu nie widzi tam aparat, chociaż w tym nie sprawdzałam jeszcze, bo mam dużo większe okienko. No ale wyciągnijmy. Dla kogo drogowskazy najpierw? Dla barana. Także zacznijmy od baranów. Drogowskazy to jest taka energia, kiedy już nie wiadomo, w co ręce włożyć, dlatego one tak około połowy miesiąca się pojawiają, i one są taką wskazówką. Dlaczego ja robię je na połowie miesiąca? Można byłoby je robić dużo wcześniej albo w ogóle na samym początku i dorzucić ze dwie karty, dlatego, żeby nie zahamować u ludzi mechanizmu takiego instynktu, tak? Że o, mam sprawy, bo najpierw mam jakieś sprawy, tak? Zaczyna się nowy miesiąc, coś się dzieje dalej i musimy najpierw sami, a nie tylko protezą się podtrzymywać, czy jakimś zogniskowaniem, tak? O. No i właśnie. No i teraz zobaczmy tego barana, tak? Państwo barany, drogowskazy. Energia, za którą warto podążać, która jest już aktywna i określa tak jakby pewne priorytety. Energia, na którą trzeba uważać w takim kontekście i w każdym czytaniu. Aha, pierwszy znak, który czytam przerwie, zawsze jest trochę dłuższy, zawsze ma na chwilę jakiejś dygresji na początek, takiego ogólnego czytania. Wielu z moich widzów też ogląda wszystkie po prostu znaki zodiaku, także one mają też jakąś taką wspólną część. No dobrze, zobaczmy, za czym podążać, ale ostrożnie, co można jeszcze polepszyć tam. To trzeba czasami podkręcić jeszcze, tak? Można liczyć na coś więcej w tych okolicznościach. Król kielichowy odwrócony. Energie, które warto przyhamować, których trzeba pilnować, a czasami być może w ogóle zgasić, dać sobie święty spokój. Król monetowy.
I energia, za którą warto podążać, a być może ją blokujecie, hamujecie. Tutaj to, czy nie dzieje się coś, żeby jednak pójść za swoim, za tym, czego się po prostu chce, tak? W czym można uczestniczyć, co można polepszyć i zobaczymy, ile ja mam tu miejsca jeszcze. Jeszcze troszeczkę mogę do przodu. Ostatnio kładłam tutaj okularki, żeby <laughs> wiedzieć, ile mogę nakręcić, a tutaj kwiatuszek. Bo to wszystko jest dla kadru, kochani moi. No i dobrze, zobaczmy, dlaczego będziecie doświadczać, tak jakby, dlaczego te decyzje, tak, które macie podjąć, ten kierunek aktywności swoich gdzie skierować, tak? I tutaj, jak widzicie, jest pokazana pierwsza opcja. Bardzo ważne karty. Królowie są albo mężczyznami, albo kobietami mogą być, tak? Mogą to być, ja raczej staram się czytać w ogólnych, kolektywnych czytaniach. Zawsze niosą ludzie, sytuacje, które przynoszą ludzie i czasami do ludzi odnosimy się w kontekście tego posłańca, co przyniósł, z czym przyszedł, tak? Natomiast jest jakiś klimat energetyczny zawsze, tak? I tutaj karty ewidentnie są związane z umiejętnością, z wykorzystaniem wiedzy. Czyli każdą sytuację i sposób postępowania trzeba obrać, żeby czegoś nie pogorszyć, a jednocześnie mieć się świadomość, że ta sytuacja może się polepszyć, tak? O, jakie będzie wyzwanie, tak? W podejmowaniu tych decyzji. Królowa kielichów odwrócona, tak? Czyli pewnego rodzaju obawa przed tym, co nam może przynieść dana sytuacja, tak? Czy dany człowiek, zachowawczość, chęć pozbycia się, tak? Chęć wyjścia. A tutaj jest wyzwaniem największym, czyli to może ewidentnie tutaj tak zwanie nieść. Ta energia, jakieś specyficzne sytuacje, jeśli chodzi o relacje czy z mężczyznami, czy z sytuacjami, które będą generować. Ale ja bym powiedziała jeszcze tak, wielowymiarowo można szczytać to tak i w życiu może się objawić. Chęć naprawienia, użyźnienia, chęć przywrócenia czegoś, tak? Jest jakiegoś kolektywu też, tak? Czy ludzi w grupie, czy bycia tam, gdzie jest bardzo dużo ludzi, bardzo dużo informacji, bardzo dużo się dzieje. I tutaj jest tak jakby trzeba uważać, żeby nie przegiąć z chęcią bycia tym ważnym, najważniejszym, docenionym, tak? Rzucającym się w oczy. Tutaj tak zwanie kapłanka nigdy się nie rzuca w oczy. Ona siedzi, ona obserwuje, zobaczcie, jak przegląda. Obaj królowie generują tutaj energię na ten czas. Król kielichowy mówi, przypatrz się bardziej, siedź cichutko, ciszej siedzisz, dalszej jedziesz, tak się mówiło u nas na Podlasiu i mówi nadal, tak, chociaż dzisiejsze <laughs> czasy nie do końca fajnie z tym się obchodzą.
To jest ta opcja, która mówi, poprzyglądaj się, popatrz, co jest na samym dnie. W tłumie, w tym, gdzie dużo się dzieje, można dopatrzyć okazję. Natomiast ewidentnie baran ma tutaj to, co przyhamować, przyłożyć też tak. Czasami my też mamy do czynienia z ludźmi, nie wiemy, co wybrać, tak? I tutaj karty podpowiadają coś takiego. Chcesz coś ratować, chcesz w czymś uczestniczyć i obierasz tą opcję za punkt, tak? I tutaj karty mówią, że nie widzisz tego, i niektórzy będą tak tego na tym poziomie doświadczać, tego, co powinieneś zobaczyć, tak? Tak jakby ten czarny koń, na którym chcesz gdzieś wjechać, tak? Ta osoba, która najwięcej może, to nie ta, którą uważasz, bo ona wygląda tak, jakby była szefem wszystkich szefów, tak? I to mówi, król monetowy generalnie widzi okazję i działa. To mówi, ta okazja, czy ten człowiek, którego szukasz, czy ta sytuacja nie jest tą najważniejszą. Ona daje jakieś tło, ona bierze udział. Natomiast jeśli chcesz zobaczyć, o co tam chodzi w hałasie, w tym chaosie nieraz dla niektórych, czy w tej świecie wielu okazji i możliwości. Niektórzy tak to odbiorą, tak? Można coś będzie naprawić, można będzie wrócić do czegoś, bo to jest właśnie ten czas teraz, którego ja chyba nie do końca umiałam w tym czytaniu, co to miały być drogowskazy. On nie jest widoczny, ten filmik tutaj, a wyszły z tego rozkminki z buta 4. I tutaj jest ta sprawa, kiedy my mamy jakby do czegoś się cofnąć, żeby tak jakby, tak jak na filmach widać retrospekcję, tak? Że coś z czegoś wynika, o, wielkie zrozumienie przychodzi. Tutaj trzeba generalnie się przyjrzeć. Kapłanka mówi o bardzo specyficznych działaniach, o możliwości. Zawsze ja jednocześnie rozpatruję kapłankę, bo to jest wasze, tak? Czyli zakładam, że to czytują osoby, którym nie muszę mówić. Uważajcie, żeby działać zgodnie z etyką, ze sprawnym, świetlistym kręgosłupem moralnym, tak? Wtedy ta energia, jak te kundalini, o którym tak dużo się mówiło, ona jest wtedy taka piękna, złocista, nie narusza niczego i szuka tej opcji, którą mojej świętej pamięci mistrz mówił, dla największego dobra, w imię najwyższego dobra, z pożytkiem dla wszystkich, co ludziom w ogóle nie mieści się po prostu tak zwanie w głowie, bo się wydaje, że to tutaj i teraz jest ten kamyczek diamentowy. Ale można ten czas i na te okoliczności liczyć się bochenek chleba świeżutkiego, a nie ten kamyczek diamentowy, tak? O. Bo właśnie, tak? Bo coś się zmienia w ocenie, w wywartościowaniu, tak? Na dany moment. Tutaj jest też tak jakby opcja tej podpowiedzi tutaj, tego wyzwania. Królowa Kielichów bardzo często chce tak albo uczynić ziemię i pewnie niektóre barany tak będą okazje, możliwości żyzną. Jeszcze raz do życia może wejść, to by się zgadzało z kolektywną tą energią, która teraz jest, jeśli chodzi o miesiąc listopad, tak? Ale tak jak mówię, to nie jest tak listopad, bo zaczęło się pierwszego i skończy się 30 czy 31. To jest energia, która dzieje się dla każdego trochę jakby w innym czasie. To jest wielowymiarowość. I teraz tak, To jest to, co mówi, że nas uczy i wprowadza wszystkie czynniki, które mają nas wprowadzić w jakiś element, w jakąś przestrzeń tego, co inni nazywają te 5D, tak? A innych po prostu tych, którzy idą w kierunku horoskopu, w kierunku pocieszenia, w kierunku rozrywki, mają to totalnie w nosie, tak? O. Ale tak zawsze w życiu jest, tak, że jak ja to mówię, ja się, tak ktoś mówi, nie się nie martwi, mnie nie dotyczy, tak? No martwi się ktoś inny i jego dotyczy, tak? Ale generalnie jest to, chodzi o to, że każdy rano wstaje i pyta się: Pani Agnieszko, taki cholera wszyscy, tacy są pomocni, ale rano każdy patrzy, żeby nie wyjść pierwszy, żeby tą główną drogę samemu nie odśnieżyć. No to wyznaczamy najpierw, tak? No to potem i tak widać, kto kombinuje i kręci, tak? Że jego nie dotyczy oczyszczenie drogi, tak? Bo już dziecko ma duże, tak? Albo dziecko później chodzi, albo sami wożą, jak już odśnieżone, tak? I czy to znowu będzie w tym roku? No właśnie, natomiast niektórym będzie możliwość uratowania, ale niektórzy, i na to trzeba bardzo uważać, mogą się pogrążyć, czyli nic z tego nie wyjdzie, nie udrzyźni się rzeczy, nie wyjdą tak jakby te okazje. My teraz gramy o bardzo dużą stawkę jako ludzie, każdy oddzielnie w swoim życiu też, tak? I te warunki. A wiecie, gdzie to widać? Bo ktoś powie, co tam warunki, srunki, wyle. No właśnie, a teraz się dzieje, bardzo dużo ludzi pyta, właśnie to, co powtarzam, o domy, domostwa, mieszkania, tak? Czy i jak i kiedy i w jakim zakresie będą musieli je dostosować do nowych przepisów? Albo nie. Czy starczy i będzie zawsze środki na to? Albo nie. Albo kto to machnie ręką i odsunie to wszystko, ale to w zależności od tego, kto wygra wybory. A kto w ogóle to mówi, jakie tam wybory, pani Agnieszko? Ja mówię, co, nie wie pani? Tak? Nie wiem, bo tutaj nie pokazuje, co będzie. No. No i wyszłam na agitatorkę polityczną jakąś, tak? Trzeba patrzeć tam, gdzie jest interes swój, a nie chcieństwo, tak? A można nakłamać, tak? W ogóle nie mogę tego zrozumieć. Słuchajcie, to tak we mnie w głowie po prostu brzmi, jak ludzie wpuszczają do swojego życia oszustwa, kłamstwa, że można tak robić, że można, no przecież w ogóle, tak? Jak widzę konsekwencje tego w życiu, to po prostu w głowie się nie mieści, a będzie jeszcze, bo to nie jest koniec, tak? No dobrze, chyba że teraz ludzie zmądrzeją i określą, kręgosłup moralny zacznie świecić, lśnić i ta energia kundalini, tak? Czy nie czerwona energia, która idzie głowę rozsadza ludziom, tak? Dzisiaj jest lajtowa wersja, tak? Bo to kiedyś było tak, że to kiedyś to było tak i się mówiło o tym, że ostrożnie trzeba z energią kundalini, że to i tamto. No ale dzisiaj to już jest samo lajtowo. No to na lajtowo przychodzi, tak? Ale to musi ta energia, która będzie połączyła sprawczość, wyjście w pewien w to, co będzie nazywało się tym piątym wymiarem, tak? Pewną możliwość realizacji planów, a przede wszystkim wprowadzania zmian i wpisywania się w nowy. Na to trzeba mieć siłę, pewne możliwości tutaj, zanim następny etap jakiś. Także, kochani moi, Poprzyglądać się, bo są dwie skrajne drogi, jeśli chodzi o króla kielichów. On jest pomocnikiem, a tutaj trzeba uważać, żeby ego nie przegnało, tak? Popatrzeć, poprzyglądać się, to nie jest jeszcze czas na działanie. To, co widzicie, barany, to nie jest ta przestrzeń i to wszystko, gdzie można już zacząć działać, gdzie trzeba być aktywnym. To jest po to, żeby coś naprawić, a co najmniej nie spieprzyć. Mhm. Więc ostrożnie. Trzeba być wszędzie, tam, gdzie zamieszanie, gdzie dużo ludzi, gdzie w zasadzie nic nie widać oczywistego, a jednocześnie jest. Gdzie widać wszystko to, co się dzieje, wszystkie możliwości. To troszeczkę jak na izbie wytrzeźwień albo na izbie przyjęć, tak? W szpitalu. Co, jakie przypadki, co się dzieje, obserwować ileś światów łączących ze sobą jakby w jednym kluczu, tak? O. Raczej tu giełdy, i giełdy raczej nie jest to giełda, tak? O. Kłaniam się pięknie i mam nadzieję, że cokolwiek tutaj, to jest bardzo mocna energia dająca i układająca ludzi w tworzeniu i skorzystaniu z odpowiednich warunków dla siebie, tak? W odpowiednim miejscu, czasie i świadomie, ale czasami trzeba pod coś przygotować grunt. I być może ten grunt trzeba najpierw użyźnić, tak? Co fajnie? Pooglądać te programy rolnicze teraz, tak jak przygotowują ziemię. Czy to, co na zimę. Czasami czosnek pewien się sadzi i pewne warzywa sadzi się na zimę, tak? O. No i ktoś powie, co to ma wspólnego? To jeżeli ktoś się zna, zapytajcie w komentarzach, to wam odpowiedzą. Czasami trzeba wejść w klimat czegoś, a to taka też kolektywna informacja. Czasami wchodzi w jakiś klimat, albo czasami wejść, słuchajcie, ja w tamtym tygodniu cały dzień spędziłam, nie pamiętam, który to był dzień, na oglądaniu, jak się buduje piece, w których generalnie ludzie nie chcą za bardzo palić, tak? Piece, różnego rodzaju piece i o zdunach, i o kaflach. Calutki dzień. Myślę, po co mi to potrzebne? Ale tak mnie to fascynowało i świadomie ja tak jakby wiedziałam, że a po co mi to, tak? Ale jakieś wnętrze, wszystko we mnie pragnęło, tak jakby tej popatrzenia, jak oni to robią, tej wiedzy, tak? O, tego wyjścia. Sama jestem na etapie, że nie robię, już robię tylko dla siebie na drutach, tak? A więc generalnie tak jakby nie prowadzę już tego kanału, zostawiłam go w cholerę i tyle, tak? Nie mam na to aż tyle czasu. Miałam. Widocznie miało się zakorzenić, nie zakorzeniło się we mnie też. Mówię, nie chcę być dziewiarką. I w pewnym momencie teraz tak jakby robię sobie, ale szukam nowego wzoru, nowego sposobu i nie mogę się przybrać, no bo nie mam tego czegoś, bo jak ja znajdę jeden wzór, dwa wzory, to ja będę kolektywnie tak zwanie wyłuskam tą część z tego kolektywu i będę po prostu... <laughs> No właśnie. Więc zobaczcie, zwracajcie uwagę na to wszyscy, tak? Ci, którzy zaczynają ten pierwszy znak, obejrzą, nawet nie tylko barany, tak? Zobaczcie, co wam przychodzi, co was nęka w jakiś tam sposób, tak jakby, czy zachęca, co pachnie, tak? I czy to jest tym, tak? O.
I to, co do was przychodzi. I tutaj powiem znowu taki przykład, no ktoś powie, Boże, głupi jakiś przykład. No właśnie, w weekend chciałam zrobić ciasto i jabłecznik. A mój mąż, nie, Agniesiu, ja wiem, bo jak zrobię, to wszystko zeżremy, tak? <laughs> Bez szemrania. Natomiast przyszedł w poniedziałek i przyniósł mi, przywiozłem ci kawałek jabłecznika. Ja mówię, kochanie, ja mówię, znowu, bo aż się boję powiedzieć, tak? Przecież wiesz, że ja jego nie zjem, tak? Dlatego, że ja lubię dużo ciasta, brzeszki grube wszystkie, tak? I nie lubię dużo nadzienia tego jabłkowego. Ludzie lubią cieniutko, mało i tak, jabłkowy. Ja mówię, dla mnie to nie, tym bardziej, że te jabłka są z jakąś żelatyną czy z czymś, bo one są, on się nawet nie rozpływa. Ja lubię, jak to się ciasto wręcz takie prawie półciepłe, że tak aż, nawet jak że ono nie stężeje, że ono też tak się rozpłynie później, nawet jak się kroi, to się aż rozleje prawie. To zupełnie tak jakby coś innego jest, tak? Ja mówię, takiego ja nie chcę, tak? No mąż spojrzał, trochę mu przykro było, tak? No ale ryzyko jest takie, że ja nażrę słodkiego się, tak? O. No. Trzeba umieć wybrać, wiedzieć, co w tym wszystkim, tak? Teraz są takie czasy i we wszystkim. I o ile na jabłeczniku to można szybko, tak? Natomiast są teraz sprawy, sytuacje, które jest tak, z którymi jest troszkę trudniej. No dobrze, kłaniam się pięknie i mam nadzieję, że to, co tu usłyszeliście, okaże się dla Was pożyteczne.